Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Na Allegro zakupiłem zestaw Adventure Kit marki GoPro, czyli zestaw akcesoriów do kamerki GoPro Hero siedem, ale także do wszystkich innych kamer. Taki zestaw kosztuje na Allegro dwieście dziewiętnaście złotych i mamy kilka możliwości. Po pierwsze, zaczepienia kamerki przed sobą na głowie za pomocą opaski uchwytu na głowę. Możemy pływać, snurkować, nurkować z naszą kamerą GoPro Hero siedem Black i ten uchwyt jest nietonący. Czyli jeżeli upuścilibyśmy ten uchwyt, po prostu puścilibyśmy go w wodzie, czy na przykład wpadłby nam do wody razem z kamerką, to nie utonie ani kamerka, ani uchwyt, zatem jest to fajne rozwiązanie, a przy okazji mamy tutaj taki regulowany pasek. No i jeszcze mamy klipsa, którego możemy zaczepić do naszej czapki baseballówki. Dlatego ten zestaw mnie się bardzo spodobał, kosztuje dwieście dziewiętnaście złotych i zakupiłem go od Allegrowicza, który nazywa się Okazyjna Strefa. Zalecam Wam zajrzeć na Allegro i wpisać Okazyjna Strefa w wyszukiwarce i zobaczyć to akcesorium, ale także i wiele innych ciekawych akcesoriów, różnego rodzaju produktów, które są tam w naprawdę bardzo dobrych cenach i wszystko oryginalne, faktura V A T, tak więc dostajemy cały rachunek, wszystko po prostu otrzymujemy, więc jest wszystko elegancko, a opinie są dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent bardzo, bardzo dobre. Zatem postanowiłem zakupić i paczucha do mnie dotarła. Już wypakowałem to w kartoniku, ponieważ kartonik był opleciony dużą ilością taśmy i wszystko było bezpiecznie zapakowane, więc rozpakujemy sobie teraz ten zestaw i pokażę Wam, dlaczego on jest dla mnie taki przydatny. Na samym początku tutaj jest jakaś taśma, no to zdejmujemy. I co mamy? Mamy takie opakowanie. Adventure Kit. Adventure Kit marki GoPro. Tutaj mamy kilka pozycji pokazujących tak naprawdę, jak można wykorzystać to, ten zestaw cały tak naprawdę. Podczas snurkowania czy też nurkowania trzymamy sobie uchwyt nietonący, kamerkę nagrywamy i w razie W ona wypłynie do góry razem z uchwytem. Do czapki możemy zaczepić sobie specjalny klips, który także jest w zestawie, do czapki baseballówki na przykład. Mamy specjalne opakowanie etui, do którego możemy włożyć kamerę oraz różne akcesoria. Jedną śrubę i uchwyt na głowę. Uchwyt na głowę, czyli taki elastyczny element, który zakładamy na całą głowę i kamerkę możemy zamontować przed sobą. Tak więc jak widzicie, cały ten zestaw tutaj jest rozpisany, dwieście dziewiętnaście złotych i myślę, że w moim przypadku to się wszystko bardzo dobrze sprawdzi. I kompatybilne jest to z całym asortymentem GoPro Hero do wszystkich kamerek. No dobra, czas to otworzyć. Pokażę Wam teraz to wszystko. O, tutaj jeszcze jest jakaś taśma.
Różne akcesoria do kamerki GoPro warto sobie zakupić, ponieważ podczas różnych sytuacji nagle się okazuje, że albo czegoś nie mamy, albo nie mamy jak zaczepić, a jeżeli już takie akcesoria zakupimy, no to potem mamy na całe życie. Czy to do kamerek GoPro, ale także do kamerek innych producentów, które także obsługują, które także obsługują. Dajcie mi chwilę. Jak to otworzyć? Trzeba to rozwalić? Chyba tak, bo tutaj trzeba jakoś to, chyba to trzeba odkleić. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie ma jak tego wyciągnąć. No, wychodź. O. Tak więc, o, teraz mamy to już otwarte. Możemy wyciągnąć. Adventure Kit. Ja takie akcesoria potrzebuję, one są bardzo przydatne podczas różnych podróży, a jeżeli jeszcze dodatkowo możemy mieć to wszystko w fajnym etui oryginalnym, no to jak sami rozumiecie, to po prostu wszystko pasuje. Dobra, tutaj mamy jeszcze zabezpieczenie, żeby nikt tego nie otwierał, więc nówka sztuka na sto procent. Taki, jak widzicie, taki elastyczny sznurek jakby, czy o, paska. Dobra, dopiero teraz będę mógł to otworzyć. Czyli wszystko oryginalne, przez nikogo nie otwierane. Otwieramy sobie to opakowanko. Tutaj możemy sobie tak trzymać, czy też zaczepić o coś, jeżeli będzie taka potrzeba. I w środku mamy, co mamy? Na tej klapce mamy tutaj siatkę i zamek błyskawiczny. Zatem tutaj możemy włożyć na przykład karty pamięci, czy jakieś inne, nie wiem, akcesoria. Ok, zobaczmy, co mamy w komplecie. W komplecie mamy uchwyt nietonący GoPro razem ze sznurkiem, z regulacją. To jest bardzo istotna sprawa przy takich sznurkach. Zobaczcie, można idealnie sobie dopasować do własnych potrzeb i uchwyt, mimo że upuścimy, to będzie cały czas przy nas. To jest dobre podczas nagrywania na lądzie, ale gdy jesteśmy pod wodą, także się to przyda. Jednak jeżeli zdecydujemy się na zdemontowanie tego sznurka, bo może Wam przeszkadzać, to oczywiście uchwyt jest wypornościowy i gdybyśmy go puścili pod wodą, kamerka będzie zaczepiona, to on powoli pójdzie do góry, nie na dno, do góry. Dzięki czemu będziemy mogli zlokalizować oczywiście naszą kamerkę i ten pomarańczowy kolor jest bardzo istotny, bo on będzie wystawał nad lustro wody i zlokalizujemy i będziemy mogli na przykład, e, pływając, czy też na łodzi wyciągnąć naszą kamerkę, więc się nie zgubi. No dobra, fajna rzecz, praktyczna bardzo. To byłoby mi bardzo przydatne i szczególnie jeszcze warto zwrócić uwagę na tą piankę, która tu jest, więc bardzo wygodnie się trzyma. Zobaczcie. O tu, hop. Bardzo wygodne rozwiązanie.
Pewnego rodzaju nawet to jest stabilizacja podczas trzymania oczywiście naszego uchwytu razem z kamerą. Tutaj mamy klips do czapki baseballówki GoPro, więc zakładamy do czapki baseballówki, a tutaj mamy także taką piankę, dzięki czemu nic nas nie ociera w głowę. Mamy tutaj logo GoPro, wszystko jest oryginalne, nakrętkę i oczywiście śrubę możemy sobie tutaj wkręcić. Dobra, drugie akcesorium. Następne akcesorium to oczywiście śruba. Śruba nam będzie przydatna podczas montażu naszej kamery GoPro, ale o tym zaraz. Co jeszcze my tutaj mamy? Tutaj mamy uchwyt na głowę. Uchwyt na głowę, już go sobie rozpakowujemy. Chodźcie tutaj gumeczki. Raz, dwa. Dzięki czemu możemy naszą kamerę zamontować w przedniej części na przykład naszej głowy i bez udziału rąk nagrywać. Wystarczy, że nasza głowa będzie pracować jako stabilizator, czyli będzie kierować tam, gdzie chcemy nagrywać. Więc ręce są kompletnie wolne. Ok, zestaw już rozpakowujemy, oryginalny, tak więc te wszystkie akcesoria idealnie pasują i nie musimy się obawiać o to, że to po prostu będzie się szybko niszczyć, psuć. To są po prostu dobre akcesoria dobrej jakości. To od środka, zobaczcie, silikon, dzięki czemu to wszystko bardzo dobrze trzyma się głowy, nie przesuwa się podczas nagrań i oczywiście wszelką regulację na głowie tutaj mamy, zależnie od wielkości naszej głowy, czy to będzie dziecko, czy to będzie osoba dorosła, nie ma żadnego problemu. Nie jest tutaj nic poskąpione, jeżeli chodzi o jakość wykonania, czy też ilość tego silikonu. Wszędzie, gdzie są plastiki, jest tutaj pianka, tak więc nic nas w głowę nie będzie tutaj ocierać, uderzać. Wszystko mięciutkie, regulowane, tak więc akcesorium na pewno będę użytkował. Chciałem je kupić osobno, ale skoro jest taki fajny zestaw jak Adventure Kit, no to po co, prawda? No i co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy coś takiego, że oczywiście te wszystkie kartoniki możemy się ich pozbyć. Proszę bardzo, możemy je zostawić oczywiście, jeżeli chcemy. To już jak kto woli. Możemy się ich pozbyć i wykorzystywać taką przegródkę, która jest tutaj w zestawie. Dzięki takiej przegródce możemy sobie tutaj fajnie to rozdzielić. Zobaczcie, tutaj jest rzep, tutaj jest rzep. I w tym momencie, jeżeli będziemy chcieli na przykład spakować nasze różne rzeczy, bierzemy na przykład uchwyt, bierzemy sobie tutaj to akcesorium, zwijamy sobie je oczywiście odpowiednio, żeby jak najmniej miejsca zajmowało, czy to klips, czy to śruba, czy to kamerka GoPro gdzieś tutaj się na, nam na pewno zmieści. O, proszę bardzo. Co nam by się tutaj jeszcze przydało? Oczywiście ramka. Ramka, ramka, ramka. Ramkę mamy tutaj jeszcze przy three-wayu, więc ramkę możemy sobie tu zdemontować. O, proszę bardzo. Oczywiście będzie potrzebna ramka do kamerki GoPro, bo bez ramki nie jesteśmy w stanie oczywiście zaczepić kamerki. Tak więc ramkę już mamy. Ramkę mamy w zestawie z kamerką GoPro, więc nie musimy jej dokupywać. I kamerkę możemy już od razu sobie włożyć i zobaczymy, jak to się wszystko będzie prezentować. Hopla, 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 hopla. Fajny zestaw.
Cieszy mnie, że już u mnie jest, bo przy różnych sytuacjach jednak te wszystkie akcesoria się po prostu przydadzą. No dobra, mamy to i spakujmy sobie może trochę inaczej, trochę tak, tutaj, zobaczcie, tutaj śrubę i jeszcze gdzieś tu jakieś rzeczy można byłoby spokojnie schować, jakieś karty pamięci czy jakieś inne akcesoria tutaj także możemy sobie schować. Zamknijmy. Proszę bardzo. I taki fajny komplecik mamy. Adventure Kit oryginalne marki GoPro. Dobra, jeszcze Wam pokażę po zamontowaniu kamerki, jak to się wszystko prezentuje. Mamy kamerkę GoPro Hero siedem Black. Jeżeli chcielibyśmy zamontować oczywiście kamerkę do takiego uchwytu nietonącego, będzie nam potrzebny oczywiście jeszcze ten zaczep oryginalny, albo i nieoryginalny, ale oryginalny oczywiście zalecam, bo są dobrej jakości. Dzięki czemu kamerkę będziemy mogli zamontować. Hop, blokada. Ten zaczep mamy oczywiście w opakowaniu z kamerką GoPro, chyba że mamy jakiś inny. Kamerkę sobie montujemy w dowolnym kierunku, ciach. Śruba nam oczywiście będzie potrzebna, w komplecie ona jest, więc nic nie musimy tutaj mieć innego, dodatkowego. Wszystko jest po prostu w komplecie. Dokręcamy. I gdybyśmy nagrywali na przykład na powierzchni jakieś e, nagrania, nie wiem, jakiś obiekt czy cokolwiek, zakładamy sobie w ten sposób. Tutaj mocujemy sobie o, w ten sposób i nagrywamy. Kamera ma bardzo dobrą stabilizację własną, więc gimbala nie potrzebujemy i jeżeli będziemy chcieli, oczywiście możemy także pod wodą nagrywać za pomocą tego uchwytu. Fajnie się to wszystko prezentuje, zresztą sami możecie sobie zobaczyć. Tutaj się nic nie odkręca, bo były takie pytania. Ok, to jest jedna opcja. Następna opcja, zdejmujemy. Proszę bardzo. Tutaj uchwyt, hop, do góry. Odczepiamy, zdejmujemy. Tu jest nasz uchwycik. O, i tutaj jeżeli byśmy sobie chcieli na głowie zamontować, to naturalnie taka sama sytuacja, czyli za pomocą śruby mocujemy, hop. Chodź tu, chodź tu. O, już. Dokręcamy. I na głowie montujemy sobie ten właśnie uchwyt. I tak to się prezentuje, jak widzicie, czyli kamerę mamy zamontowaną na uchwycie. Tutaj mamy pełną regulację, zatem obwód głowy nie ma żadnego znaczenia. Doregulujemy sobie i górę, i bok idealnie jak potrzeba. Kamerę razem z tym plastikowym uchwytem można przesuwać na tym pasku elastycznym, żeby idealnie tutaj tylna część i przednia część była równo w ten sposób. Zatem nie ma żadnego problemu, wszystko trzyma się głowy, możemy szaleć, oczywiście możemy bardziej docisnąć sobie do głowy zależnie od potrzeb, możemy szaleć, ustawić sobie kamerkę oczywiście pod kątem zależnym od naszych potrzeb, czyli troszeczkę sobie luzujemy śrubę i na przykład troszkę w dół. Wszystko zależy, czy nagrywamy swoje dłonie, bo coś akurat nagrywamy, nie wiem, jakiś poradnik, czy też po prostu chcemy mieć taką perspektywę, jak my patrzymy w ten sposób. Oczywiście ustawiam odpowiedni kąt w ustawieniach kamery, to już żaden problem jest, ale jak widzicie, jest to bardzo praktyczne rozwiązanie. No dobra, żeby nie przedłużać, już wszystko zobaczyliście, bardzo praktyczne rozwiązanie, mnie na pewno bardzo się przyda. Być może Wam także, dlatego przedstawiam tutaj tak dosyć szczegółowo, co do czego tu służy, dlaczego się to może przydać. Jeżeli jesteście aktywni, e, i jeździcie także w różne wycieczki i do swojej kamerki GoPro szukacie różnych akcesoriów, co Wam mogę powiedzieć? Warto kupić oryginalne. Oczywiście cena nie jest taka, jakie są na przykład ceny zamienników, ale mamy tutaj bardzo dobrą jakość. Po prostu zakładamy i od razu czujemy, że wszystko świetnie pasuje, nic nas nie uciska w głowę. To jest naprawdę fajna rzecz. Tego uchwytu na chwilę obecną nie będę pewnie stosował, bo czapki, e, baseballówki nie noszę, ale jest duże prawdopodobieństwo, że będzie można to także zaczepić o na przykład część plecaka, czy na przykład dowolne inne akcesorium, które jest grubości od trzech do dziesięciu milimetrów, zatem może to być baseballówka, może być to pasek od spodni, może być to dowolny pasek, czy też po prostu ramię od naszego plecaka, zatem można wykorzystać to na różne sposoby. Oczywiście adaptery różne, które można dodatkowo podłączyć, dzięki czemu kamerkę możemy w różne sposoby zamontować, możemy do tego domontować, jest to standardowy zaczep GoPro. Tak to się prezentuje, zatem cały ten komplet dwieście dziewiętnaście złotych od Allegrowicza. Okazyjna strefa na Allegro, tak więc cena bardzo dobra, komplet bardzo dobry i co tu dużo mówić. Polecam bez dwóch zdań. Dajcie znać, czy macie taki zestaw Adventure Kit, a być może zastanawiacie się nad zakupem, to ja mogę polecić z czystym sumieniem zakup takiego właśnie zestawu GoPro Adventure Kit. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam!